Zadanie siódme. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Równanie 2x razy x plus 3 razy x kwadrat plus 25 jest równe 0. W zbiorze liczb rzeczywistych ma dokładnie albo dwa rozwiązania, którymi jest minus trójka i 0, albo dwa rozwiązania, którymi jest minus trójka i 2, albo trzy rozwiązania, którymi są minus piątka, minus trójka oraz 0, albo cztery rozwiązania, którymi są minus piątka, minus trójka, 0 oraz piątka. No i takie równanie należy rozwiązać, żeby ocenić, co tutaj jest rozwiązaniem takiej nierówności, takiego równania i ile tych rozwiązań mamy. I w tym celu, pamiętaj, nie ma sensu wymnażać nawiasów i nawiasów przez 2x, bo bardzo często zdarza się tak, że uczniowie mają taką tendencję, że jak widzą równanie w postaci iloczynowej, to od razu je wymnażają przez siebie. Oczywiście możesz te wyrażenia tutaj wymnożyć jedno przez drugie, te nawiasy i doprowadzisz wtedy równanie do postaci ogólnej, ale w ten sposób bardzo mocno sobie utrudnisz rozwiązanie tego równania. To jest równanie wielomianowe. Jeżeli chcemy rozwiązać równanie wielomianowe, to postać iloczynowa jest postacią najbardziej idealną do tego, żeby takie równanie rozwiązać, czyli nie wymnażamy nawiasów. Tutaj wystarczy, że zapytamy, jaka wartość x zeruje nam to wyrażenie przed nawiasem, czyli ile musi tutaj wynosić x, żeby to wyrażenie było równe 0. I tą szukaną wielkością jest 0, no bo jeżeli 0 podstawimy pod x tutaj, to uzyskamy 2 razy 0, czyli 0 i wtedy przez 0 mnożymy ten nawias i ten nawias, a 0 razy cokolwiek daje nam 0. Teraz zadajemy pytanie, ile musi wynosić x w tym nawiasie, żeby ten nawias był równy 0. I tutaj x musi być równy liczbie minus 3. No bo jeżeli tutaj minus trójkę podstawimy pod x, to uzyskamy minus 3 plus 3, czyli 0. I wtedy przez 0 mnożymy 2x i przez 0 mnożymy też ten nawias, a 0 razy cokolwiek daje nam 0. I teraz to samo pytanie zadajemy odnośnie drugiego nawiasu, czyli ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby drugi nawias był równy 0. I tutaj również, jeżeli tego nie widzisz, czyli również, no jeżeli tutaj tego nie widzisz, to możemy wyrażenie w nawiasie przyrównać do zera. No i kolejna rzecz, taka kolejna tendencja, kolejny zwyczaj, jaki mają uczniowie przy tego typu wyrażeniach. Jak widzą równanie kwadratowe, liczą deltę. Pamiętaj o tym, że możesz policzyć deltę do równania kwadratowego, to jest matematycznie poprawne, tylko jest to czasochłonne. A zwróć uwagę, że tutaj mamy zadanie za jeden punkt. Po co tracić czas? Skoro tutaj możemy w tym przypadku konkretnym wykorzystać inną metodę.
Jeżeli się uprzesz, że chcesz tutaj policzyć deltę, to oczywiście możesz deltą policzyć, jest ok. Natomiast szybsza metoda polega na tym, że my liczbę 25 przeniesiemy sobie na prawą stronę równania. Czyli uzyskujemy tutaj x kwadrat, który jest równy liczbie minus 25. I teraz bardzo ważna rzecz, o której dosyć często uczniowie zapominają. Ja nie mówię, że zawsze, nie mówię, że wszyscy. Ja mówię o tych uczniach, z którymi miałam do czynienia, bardzo często zapominają, że to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę minus 25. I pamiętaj, na zbiorze liczb rzeczywistych, jeszcze raz powtórzę, na zbiorze liczb rzeczywistych nie ma ani jednej takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam wartość ujemną. Czyli to równanie jest równaniem sprzecznym. A równanie sprzeczne to jest takie równanie, które nie ma rozwiązań. Co to znaczy? To oznacza, że ten nawias, zawartość tego nawiasu nie ma ani jednego x, który zeruje ten nawias. Czyli jeszcze raz powtórzę, nie mamy ani jednej wartości na zbiorze liczb rzeczywistych, która by ten nawias wyzerowała. Wniosek z tego jest taki, że to równanie ma tylko dwa rozwiązania, czyli albo A, albo B. No i teraz pytanie, która z tych odpowiedzi? No oczywiście odpowiedź A, dlatego że rozwiązaniem tego równania są dwie liczby, x1, który jest równy liczbie minus 3 oraz x2, który jest równy liczbie 0. Tutaj odpowiedź również można byłoby zapisać w postaci zbioru dwuelementowego, w skład którego wchodzą liczby minus 3 i 0. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A. Ja się tutaj jeszcze przez chwilkę odniosę do wyrażenia x kwadrat dodać 25 równa się 0, czyli tutaj do tego równania, które tutaj zapisałam. Ja się jeszcze spotykam z takimi przypadkami, że uczniowie tego typu wyrażenie koniecznie chcą rozpisać do postaci iloczynowej w oparciu o wzór skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Ja tutaj ten wzór zapiszę. Mamy a kwadrat odjąć b kwadrat i to jest równe a odjąć b razy a, zapiszę to a czytelniej, razy a dodać b. Uczniowie po prostu zapominają o tym, ja też nie mówię, że zawsze, ale no, już kilka razy się z tym spotkałam, że uczniowie zapominają, że ten wzór skróconego mnożenia ma tutaj minusa. Zapominając o tym, że tego wzoru skróconego mnożenia z minusem my nie jesteśmy w stanie zastosować do sytuacji takiej, kiedy tu mamy plus. Ten wzór skróconego mnożenia jak najbardziej można byłoby zastosować, gdybyśmy mieli sytuację następującą. Gdybyśmy tutaj mieli x kwadrat odjąć 25 jest równe 0. To tutaj wtedy można byłoby zapisać, że x kwadrat odjąć 5 do potęgi drugiej jest równe 0, czyli mielibyśmy tutaj x odjąć 5 razy x dodać 5 i całość jest równa 0. Tak długo, jak długo tutaj mamy plusa, ten wzór skróconego mnożenia do takiego zapisu nie ma zastosowania. Zresztą tutaj możesz sobie policzyć deltę i zobaczysz, że dla tego równania kwadratowego delta wyjdzie mniejsza od zera.